Cześć, strony Wafel, witam was w Cyberpunku. Dzisiaj kontynuujemy linię fabularną Rivera. Okazuje się, że właśnie on ma swoją własną linię, jest jedną z tych pięciu czy iluś tam postaci, które ma, mają swoją linię. Tylko która to była misja? Od Jeffersona też mamy. Też z tej misji z Riverem. Dobra, przeczytaj wiadomość od Rivera. Czekaj, tak, otwórz komunikator, gdzieś to musi być River. Tylko gdzie, gdzie? Tu. Spotkamy się wieczorem na rogu Pacific Boulevard i Market Street. Dobra? A pięć kilosów, Boże Chryste, czemu tu... W... Czemu te Badlanty są takie ogromne? No, on ostatnio sobie nieźle przechlapał. Tam chyba nakonfidencił komuś wyższemu na tego swojego ziomka, że tam był zamieszany w śmierć burmistrza i oszukanie tego, jak naprawdę umarł.
Jestem na miejscu.
No i tamten miał jakieś wtyki i tak dalej, no chłop może mieć niezłe problemy. No panie, co postanowiłeś, co zrobiłeś?
Cześć.
Czy jeszcze nic nie zrobiłeś może?
Jak się trzymasz?
Bywało lepiej. Wiem, widać po mnie.
Dobra. Coś ty odwalił, panie, co, co odwaliłeś?
To co się stało?
Potrzebuję z kimś pogadać.
No.
Najpierw obejrzyj.
Czyli to nie będzie taka zwykła rozmowa. Mnie trzeba... Jezu, ile F P S-ów, jak mało.
Iqbal, a to jest W N S News.
Znowu martwi politycy?
Obejrzyj.
Dobra, dobra, ale to ledwo słychać.
Niebezpiecznego porywacza i mordercy. Do incydentu doszło na skrzyżowaniu siódmej i piętnastej Alei. Przedstawiamy nagranie z policyjnych kamer.
Wrobili coś Rivera?
dziesięć trzydzieści osiem, powtarzam, dziesięć trzydzieści osiem. Rejestracja dwa A A sześćdziesiąt dwa czterdzieści cztery.
Nie, to nie jest River.
Opuszczamy pojazd.
Odbiór.
Wyłaź już! Ręce do góry!
Spokojnie, panie władzo. Bez nerwów.
Zamknij się!
O kurwa!
Centrala! dziesięć pięćdziesiąt trzy, dziesięć pięćdziesiąt cztery. Powtarzam, dziesięć pięćdziesiąt trzy, dziesięć pięćdziesiąt cztery.
O!
Chłopiec z nagrania to Levar Martinez, lat siedemnaście. Rodzice zgłosili jego zaginięcie ponad miesiąc temu.
I dopiero teraz go znaleźli.
Niestety, Levara nie można było już uratować.
Pamiętam tą akcję, coś się ktoś zgubił. Jeden gość i go szukali chyba dwa miesiące czy takiego. Ja nie wiem, czy go w ogóle znaleźli.
Bardzo wysokie
I to on ciągle był w T V, ciągle. No szukamy, szukamy i nic nam nie idzie.
W samochodzie,
Jesteśmy nieudolni, nie potrafimy chłopa znaleźć.
znaleziono przedmioty bądź materiał.
Poświęcamy masę czasu i tak dalej, marnujemy to wszystko i dla jednego gościa, którego i tak nie znajdziemy, a nawet jeżeli to martwego.
Niestety, choć Piotruś Pan, jak ochrzciły go niektóre media, przeżył postrzał.
Dobra, o co chodzi?
O co chodzi, skoro go złapali?
Mój siostrzeniec, Randy, zaginął jakiś czas temu.
O nie, zabili Randiego.
Ten chłopak na nagraniu miał na sobie jego buty.
O kurwa.
O.
Ale to nagranie było takiej słabej jakości. A ty zauważyłeś, że ma te same buty?
I co, pewnie bali się, że podejdziesz do sprawy zbyt emocjonalnie i odsunęli cię.
Zakazano mi zbliżać się do czegokolwiek związanego ze sprawą.
Więc ja mam się zbliżyć.
Śledztwo prowadzi Gonaga. Dupek i leń. I jak na razie gówno zrobił.
I dlatego same musimy, sami musimy się tym zająć.
Ja bym tego nie odpuścił.
Wiem. I właśnie dlatego chcę cię prosić o pomoc.
To co dokładnie mamy zrobić?
Przesłuchać go nie mogę, bo gość jest warzywem. Ale mogę obejrzeć jego sny.
Ha.
Czekaj. Sny?
Jest taka metoda. Chodź, powiem ci po drodze.
Obejrzeć sny.
To eksperymentalna metoda, ale już przyniosła pewne efekty. Zapisuje się sny tak, że można je odtworzyć jako braindance.
W sumie, no jeżeli można zapisać emocje i w ogóle całe doznania na braindance'ach, no to sny też.
Masz dostęp do tych snów?
Jeszcze nie. Ale mają je w laboratorium, do którego idziemy.
Czyli muszę włamać się do laboratorium, ukraść to coś, potem włamać się do tego gościa i mu ukraść sny. Dobra, wszystko jasne. Tylko ten, to laboratorium będzie na pewno pilnie strzeżone.
Jesteś umówiony?
Nie zupełnie. Wejdziemy tam razem, ale... ale nie głównymi drzwiami.
Właśnie.
Sugerujesz złamanie prawa.
Znajdziemy inne wejście i szybko wyjdziemy.
Ta.
Nigdy tu nie byłem, więc musisz mi pomóc.
Czyli ja mam wejść sam? A nie. Myślałem, że mam wejść sam, normalnie zrobić zwiat. A potem wyjść i razem byśmy weszli innym wejściem. Dobra, co my tu mamy? Użyj zdolności technicznych. No tak, troszkę im brakuje. Więc to odpada. Więc można tutaj poprzeskakiwać. Wejść tu. Od strony garażu jakoś.
To co teraz?
Co teraz? No włazimy jakoś wyżej.
Mają tu dzisiaj audyt, więc w razie czego nie musimy być cicho.
Skąd wiesz o audycie?
Co to audyt?
Przygotowałem się.
Ech, otworzysz to jakoś. On włazi na, na górę. Okej. Przez okno tak po prostu...
Wiesz, gdzie trzymają ten braindance?
A!
Ponoć w pokoju, w którym opiekują się dzieciaków dotkniętych autyzmem.
Ale on się garbi.
Będzie opisany nazwiskiem Anthony Harris.
Ale nikogo tu nie ma, żadnej ochrony albo kamer. Nic, coś powinno być.
Zamknięty.
Co to? P D A.
Znajdź szafkę z aktami. Komputer. Może przeszukaj? Włącz, nie wiem, użyj, przeszukaj tu jakoś. Wiadomości. Pliki. Coś? Nie. Fotel braindance'owy. Okej, czyli to może być tu. Tu ta szafka?
Ej, River! To chyba tutaj!
Mam!
Masz coś?
Jeszcze nie.
Anthony Harris. Spróbujmy w tych szufladach.
No dobra.
River? A jakiś cieć nie mógł cię tu po prostu wpuścić?
Nie mogę ryzykować donosu, że niucham w nie swojej sprawie.
River?
A.
Jawen.
Co ty tu robisz? Przecież wylali cię z policji.
Wylali go?
Jedynie zawiesili.
O czym ona mówi?
Nie powiedział ci, co?
No nie.
Posłuchaj mnie, Jawen.
Nie dość ci kłopotów.
Piotruś Pan porwał mojego siostrzeńca.
Przykro mi, naprawdę. Ale trzymamy tu materiał dowodowy i mamy ścisłe przepisy.
Jakie przepisy?
Chodzi o życie dziecka, typie.
Tu chodzi o życie jego siostrzeńca.
Pani...
Życie dziecka.
Policja już zajmuje się tą sprawą.
Ta...
Idźcie.
Wiele nie zrobił.
Wynoście się, no już!
Nic nie zrobił.
Słuchaj, współpracujesz z gliniarzami, więc wiesz, jak jest w tym mieście. Dostaną od ciebie analizy i nic z tym nie zrobią.
Właśnie przez takie myślenie żyjemy w mieście bezprawia.
Bezprawia. Pamiętasz swój pierwszy egzamin na studiach medycznych? Wiesz, ten, w którym tak świetnie ci poszło. Na pewno pamiętasz. W toalecie wybuchł pożar i wszystkich ewakuowali. Na dwie godziny.
Nie wierzę, że rzuciłeś mi to w twarz. Nie chcę was tu nigdy widzieć.
I co, to po to... Odwaliła coś...
Szczególnie ciebie.
Odwaliła coś takiego, żeby...
Jeszcze go dobrze nie poznałeś, co?
Żeby zdać egzamin?
Drań.
Jeszcze mnie nie zawiódł.
Przyjaźnimy się z Riverem. Nigdy dotąd mnie nie zawiódł.
Ja też myślałam, że się przyjaźnimy.
Bo za krótko się znamy.
I dlatego odmówiłaś mu pomocy?
Gdzie jest Braindance Harrisa?
On nie śni.
Czekaj.
A.
Jak to?
W tym problem.
Pocisk uszkodził korę mózgową. Jedyne, co mamy, to kakofonia wrażeń.
Dobra, pokaż.
Chcę...
Spróbuj stymulacji audiowizualnej.
On nie jest w spektrum.
Ulubiony film albo piosenka pozwalają dotrzeć do autystycznych dzieci. Może warto spróbować.
Wiem, że tu też chodzi o pobudzenie podwzgórza i wyprodukowanie hormonu. Ale Harris nie jest dzieckiem. Nigdy nie stosowałam tej metody na dorosłej osobie.
Czemu? Bo to są testy, nie? Jeżeli na dziecku coś działa takiego, no to może na niego też to zadziała.
Spróbujmy tej metody.
Nawet nie znam jego preferencji.
Znajdę coś. Czy wtedy zgodzisz się spróbować?
Idźcie już. Otworzę wam frontowe drzwi.
Chodźmy, Vi. Wiem, od czego zaczniemy.
Masz powodzenie u glin. Koleś myśli, że będziesz na jego zawołanie.
No i... Nie twoja sprawa, typie.
Nie twoja sprawa, Johnny.
Czyli co, będziesz teraz biegać za panem policjantem jak wierny pies?
Są takie momenty, kiedy naprawdę żałuję, że nie mogę ci przypierdolić, wiesz?
Dobra, nie wnikam. Mogłeś trafić gorzej niż na detektywa, jestem uczciwy.
Czemu on ma tutaj na tej ręce takie
W pewnym sensie trafiłem.
nożyki?
Koleś siedzi w mojej głowie i nic z tym nie mogę zrobić.
Wcześniej ich nie widziałem w ogóle. Jak przez przypadek kogoś potrąci, to ma duży problem chłop wtedy.
Co cię gryzie?
E, mnie? Wywalili cię z policji.
Ach, wylali cię z policji.
Zawiesili mnie. Za głośno protestowałem przeciw tłumieniu smrodu wokół śmierci burmistrza.
No i dobrze.
Nawet nie pytam, jak się z tym czujesz.
Słusznie. Trudno przychodzi mi mówienie o tym, co mnie gryzie.
No tak.
W porządku.
No tak, nikt nie chce powiedzieć prawdy przecież.
Powiedz mi lepiej, gdzie teraz jedziemy.
Do Joss. Do matki Randiego.
E.
Joss myśli, że Randy po prostu zwiał z domu. Nie wspominaj jej na razie o porwaniu.
E, nie powinniśmy szukać mieszkania Harrisa raczej właśnie. Ojcu nic nie mówił? Pewnie okaże się, że go nie ma. Powiedz mi o Randy. Nie, po prostu powinni, powinniśmy szukać właśnie mieszkania Harrisa.
A dlaczego nie próbujemy znaleźć mieszkania Harry?
Domu. Wątpię, żeby trzymał porwanych w mieszkaniu. I próbujemy. Chcę znaleźć u Randiego jakieś połączenie z Harrisem.
Słaby trop.
A,
Najlepszy, jaki mamy.
takie buty.
Gdy przyjdzie co do czego, Jawen zgodzi się nam pomóc?
Tak, wszystkie nasze sprzeczki kończą się tak samo.
Ale aż takie?
Kiedyś przy piwie wszystko ci opowiem.
Skupmy się na znalezieniu Randiego, to jesteśmy umyśleni. Skupmy się na znalezieniu Randiego.
Na razie powinniśmy się skupić na znalezieniu Randiego.
Racja.
Jak tu...
Takie miejsca się nie zmieniają.
Co to jest? To ma być dwudziesty pierwszy wiek? I to końcówka dwudziestego pierwszego wieku? Ej, on wcześniej też miał srebrną rękę? Wcześniej tego nie zauważyłem. Ale drugą niż Johnny. Znaczy srebrna, czy tam z innego metalu, tego nie wiem. No dobra. No tak po prostu sobie wchodzimy bez żadnego pukania, ani nic. Przeszukaj. Akwarium. A tu znowu puste pomieszczenie, nikogo tu nie ma znowu?
River.
A nie, jednak jest.
Albo masz do mnie jakiś interes, albo wieści o Randy, bo inaczej byś się tu osobiście nie fatygował.
Joss, poznaj Vi.
No elo.
No więc Vi, chodzi o Randiego?
No pewnie.
Randy został porwany.
Co?
Dlaczego nie zadzwoniłeś?
Joss, ja...
Ja chciałem wziąć drzazgę.
Mówisz prawdę, jak zwykle.
Złapali porywacza.
Policja złapała porywacza. Dostał kulkę i leży w śpiączce pod nadzorem.
A gdzie jest Randy?
Szukamy gościa.
Szukamy go, Joss.
Tutaj.
Chcemy przeszukać rzeczy.
Musimy przejrzeć rzeczy Randiego.
Po co?
Żeby znaleźć jakieś ślady.
No jak po co, po co? No nie wiem, no...
Dowody.
No jak myślisz?
Tylko niczego nie zniszczcie. Randy nie lubi, kiedy się grzebie w jego rzeczach.
Jak nie pogrzebiemy, to już nie będzie niczego lubił.
Chodź, Vi.
Dzieci bawią się przy przyczepie. Powiedz, żeby przyszły na kolację.
Nie możesz krzyknąć?
I co o tym myślisz?
Um,
Myślę, że dobrze się stało, że poznała prawdę o Randim.
no nie wiem.
Tam jest przyczepa. Miej oko na każdy detal.
Ale jak to kolacja, jak to dopiero... Jak jeszcze jest bardzo jasno.
To stara przyczepa Joss. Randy ją zajął, jak kupiłem im nową.
Duża.
Burdel jak u mnie za starych czasów.
Plus jeden.
Przejrzę śmieci, a ty się porozglądaj.
Aha. Dobra, Kiroshi, tutaj obczajamy wszystko, nie? To jest jakaś gitara. Okej, to jest jakieś coś. Gramofon. To jest klop. Nic tu ciekawego. Jak zwykle. Tu jest coś do wzięcia.
Zamknięte. Wiesz, gdzie jest klucz?
Nie.
Uuu. Komputer?
Wygląda na drogi sprzęt. Randy miał pieniądze?
Chyba żartujesz.
Skądś musiał wziąć? Jakby miał pieniądze, to by tu nie mieszkał.
Randy nie mógłby sobie pozwolić na taki sprzęt. To drogi komputer. Zobaczyłbym, co ma w środku, ale nie znam hasła.
Czyli...
Dasz radę je jakoś złamać?
No pewnie. Jasne, spróbuję dwadzieścia inteligencji. Akurat mam.
Jasne, spróbuję.
<laughs> Od razu. Od razu zainstalowano. To co ja mam zrobić? E. Koniec? On musiał jakieś tam czarne przekręty robić.
Proszę.
Pomóż mi to przejrzeć, co?
No dobra, użyj tam, poszukaj. Wiadomości, przepraszam. Dzięki, niespodzianka, znowu serduszko.
Tak info, że złapali Harrisa.
Miałem się odezwać, przepraszam, pół dnia spędziłem w swoim te...
Blokada ulic? Kurczę, ja pamiętam ten dzień, River.
te... Blokada ulic, a no pamiętam.
Mieszka niedaleko starej szkoły, zanotuj to.
Policja otoczyła kordonem cały Watson i tak dalej. No nie wróciłem, nie? W jakiej to jest kolejności? To jest najnowsze? Chciałem tylko podziękować, w sumie, czekaj, to jest ta sama osoba?
Strasznie empatyczny człowiek z tego Antoniego, co nie?
Daj najpierw przeczytać, a potem...
To jest ta sama rozmowa ciągle. On im pomaga, ten Randy. Ale po co? Jakaś rzadka chor- rzadką chorobę ktoś tam miał i umarł, no super.
Ustalił tożsamość Randiego i wysłał mu jakąś grę w prezencie.
Okej. Nawet nie muszę czytać, po prostu będę te komentarze czytał e, V.
Koleś podszedł Randiego jak zawodowiec.
Znowu przyćpałem, przepraszam, nie wiem, czemu to robię, jestem zwykłym śmieciem. Jesteś po prostu wrażliwym człowiekiem, Randy, masz słabość, a zaczął ćpać. No, gada z jakimś hakerem, który go znalazł i coś mu podobno wysłał. Potem chłop ćpa. Okej, potem się spotkali. A, tu jest Natalie, to jest zupełnie ktoś inny już. To jest e, ten Randy Anthony.
River, czy ty kurwa widzisz to, co ja?
Nie, nie wierzę. Dlaczego Randy miałby to zrobić?
Oni się nie tylko umówili, ale wygląda na to, że Randy cieszył się na spotkanie jak na wycieczkę do Luna Parku.
Ja pierdolę. Ten skurwiel namieszał mu w głowie.
Po co oni się sp- Bania zryta iks de.
Natalie musiała być jedyną osobą, której Randy ufał.
Owczaj z tą stronkę.
Mogę zobaczyć tę stronę z linku?
Ten czerwony z sylwetkami ludzi. Jakaś sekta wpadać w ogóle. A tak klikałem po... Tak, tak, tak po prostu se klikałem, no. A, no i tutaj... Tutaj ziomek się martwił po prostu. E, jeszcze pliki. Zakres wideo. Okej, to jest jakaś przerażająca kreskówka.
Coś jest niepokojącego w tej kreskówce. Aż mam gęsią skórkę.
No. A tak wygląda w sumie. Tak to jest. Krowa le le ledwo tutaj żyje, widać. <laughs> Jeszcze ją doją z każdej strony. Taki... Niby coś dostaje, ale więcej traci. <clears throat> Wyborcy PiS be like. Okej, to jakiś film, coś takiego. Tutaj e, coś z kapelą, jakąś sieć.
Jest jakiś link. To chyba ten, o którym pisał Randy.
Zobaczymy.
Który? To?
Ukryta strona Anthony'ego Harrisa.
A.
Kurwa, aż ciarki przechodzą.
Oto schronisko Tony'ego, miejsce, którego szukałeś. On coś hoduje. E, on prowadzi jakieś schronisko dla osób, którzy mieli już dość swojej chorej egzystencji. Myśl o mnie jako farmerze, który opiekuje się swoim bydłem. Razem tam to cholerstwo rozwalimy, coś takiego. Jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to spokojnie, wszystko ci opowiem.
Halo, mogę wstać? A, nie, mam to jeszcze przeszukać. Dołącz do nas. Ej, jakaś komentarz?
To jest popieprzony River. Koleś żerował na dzieciakach z problemami. Polował na takich jak Randy.
Ale po co?
To przeze mnie. Gdybym zwrócił uwagę na to, co się dzieje.
Zrobimy z ciebie nadczłowieka.
Pogadam z Randym.
Odpornego na choroby, silnego, zdrowego i niezniszczalnego.
Daj spokój, to nie twoja.
Testy na ludziach po prostu w celach e, zrobienia jakiegoś, nie wiem, pewnie ultra żołnierza. No zazwyczaj takie najnowsze wynalazki są po prostu dla... No dla wojska.
Ej, patrz.
To był jakiś plik.
Niestety usunięty, ale została nazwa.
Zalkres wideo.
To jest to, czego szukaliśmy dla Javen, V. Mamy to.
To jest ta...
Randy musiał go ściągnąć ze strony.
Ale rozumiesz, co to znaczy? To może być klucz do umysłu Harrisa.
Oby.
Hej, może jak użyjesz jakiejś netrunnerskiej magii, to coś jeszcze wyjdzie.
Zdobyć I P Harrisa. Czekaj, czekaj. A to jest, to jest ten, to wideo. Ale po co to coś było na tej stronce? A żeby pokazać, że, że no jesteś tym biednym człowiekiem, a ja jestem tym twoim farmerem. Ale on go tłucze przecież. No to ja bym... Ja bym takiego farmera nie chciał. Chyba czekaj, masz to, co nie? I... Netrunnerska magia. A. Da się zrobić. Już chciałem się poddać.
Mogę spróbować namierzyć I P Antoniego.
Koniec? Zgaduję, że to był jakiś mega długi kod, ale mi się od razu pierwszy demon z listy wczytuje.
Mam, ale wiele więcej nie zdziałam.
Dzięki.
Tak czy siak to i tak jest już już.
Kreskówka, River. To może być to, czego szukaliśmy. Wyślij ją do Javen. Pamiętasz, co mówiłeś? Może skłoni Harrisa do śnienia.
Wysyłam od razu.
Czemu oni nic nie mówią? Halo, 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 odzywajcie się. Wi, obudź się. A możecie coś zacząć mówić w końcu? Czekaj. Hop, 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 nie wiem.
Przecież nie śpi.
Teraz coś...
Dobra, mamy to.
O.
Kreskówka zadziałała i zaczął śnić.
Mamy to?
Masz braindance?
Tutaj. Wepnij to i połącz się z komputerem. Chcę mieć podgląd na monitorze.